Sztuczna inteligencja. No cóż, na dobre zmienia to, jak tworzymy oprogramowanie. A w samym sercu tej rewolucji są hmm, duże modele językowe. W tym materiale przyjrzymy się, czym one właściwie są i dlaczego to wszystko ma tak ogromne znaczenie. Okej, przejdźmy przez to, co nas czeka. Zaczniemy od absolutnych podstaw. Co to w ogóle jest model językowy? Później zobaczymy, jak taka prosta, wydawałoby się, gra w przewidywanie słów doprowadziła do czegoś tak potężnego jak L L M-y, a na koniec, no właśnie, dojdziemy do sedna. Dlaczego to wszystko jest tak ważne, zwłaszcza w świecie kodu? No dobrze, zacznijmy od początku, zbudujmy solidne fundamenty. Bo zanim dojdziemy do tego, jak L L M-y potrafią pisać kod, musimy złapać tą jedną prostą, ale naprawdę potężną ideę, która za tym wszystkim stoi.
Tak, w największym skrócie model językowy to po prostu wyspecjalizowana sztuczna inteligencja. Jej jedyne zadanie to przetwarzanie języka. Można o tym pomyśleć jak o takim silniku, który non-stop uczy się wzorców, gramatyki, tych wszystkich niuansów naszej komunikacji. A wszystko po to, żeby na koniec dnia móc i rozumieć tekst, i generować zupełnie nowy.
No dobrze, ale jak taki model tak naprawdę rozumie język? Cała magia sprowadza się do jednej fundamentalnej zasady. To jest gra. Gra w przewidywanie. I to właśnie ten mechanizm jest absolutnym kluczem do tego, jak one działają. Wyobraźmy sobie taką prostą zagadkę. Coś, co każdy z nas zna ze szkoły. Zwykłe uzupełnianie luki w zdaniu. Dokładnie tak jak tutaj.
I teraz tak. Model na podstawie tych gigantycznych ilości tekstu, które przeczytał podczas treningu, po prostu oblicza, jakie słowo ma największe prawdopodobieństwo, żeby pojawić się w tym miejscu. W tym przypadku pewnie ee, słoneczna.
Ale co ciekawe, żeby robić te wszystkie przewidywania, model wcale nie widzi słów tak jak my. On dzieli cały tekst na coś, co nazywamy tokenami. To są takie podstawowe klocki. Czasem to całe słowo, jak na przykład pogoda, a czasem tylko kawałek jakiegoś rzadszego wyrazu. I to właśnie te tokeny model analizuje i przetwarza.
Okej, ale co się stanie, jeśli damy mu trochę więcej informacji, czyli mówiąc fachowo, więcej kontekstu?
I to jest właśnie to. To doskonale pokazuje, gdzie leży prawdziwa siła tych modeli. Nie chodzi o samo zgadywanie słów, chodzi o zdolność do zmiany tych przewidywań w zależności od tego, co jest dookoła, czyli od kontekstu. Jak widać, kontekst zmienia absolutnie wszystko.
I właśnie ta fundamentalna umiejętność rozumienia kontekstu stała się iskrą zapalną dla, no cóż, dramatycznej ewolucji w ostatniej dekadzie. Modele zaczęły rosnąć i rosnąć w skali, której trudno sobie wyobrazić. I tak właśnie narodziła się zupełnie nowa era w sztucznej inteligencji.
I tak oto przeszliśmy od zwykłych modeli językowych do czegoś o wiele, wiele potężniejszego, do dużych modeli językowych, czyli w skrócie L L M. I ta dodatkowa litera L od large, czyli duży, to nie jest tylko kwestia ilości. To symbolizuje gigantyczny skok w jakości i w zupełnie nowych możliwościach.
No to nasuwa się kluczowe pytanie. Co tak naprawdę sprawia, że model językowy jest duży? Bo wbrew pozorom nie chodzi tu tylko o sam rozmiar. Chodzi o kilka fundamentalnych czynników, które totalnie odróżniają taki tradycyjny model od nowoczesnego L L M. Dobra, spójrzmy na pięć głównych różnic. Po pierwsze, dane treningowe. Tradycyjne modele uczyły się na, powiedzmy, skromnych zbiorach danych. L L M-y, one przetwarzają miliardy, a nawet biliony tokenów. To tak jakby przeczytały całe biblioteki albo niemal cały internet. Po drugie, architektura. Tutaj kluczowym słowem jest transformer. To architektura, która pozwala modelom o wiele, wiele lepiej rozumieć kontekst, nawet w bardzo długich tekstach. Po trzecie, moc obliczeniowa. Zapomnijmy o jednym laptopie. Trening L L M-ów to praca dla całych flot superkomputerów. I to prowadzi nas do czwartej, chyba najważniejszej rzeczy – zdolności. Zwykły model robił jedno, wąskie zadanie, a L L M-y dzięki tej ogromnej skali zyskują coś, co nazywamy zdolnościami emergentnymi. Zaczynają rozumować, tworzyć, rozwiązywać problemy, których nikt ich wprost nie uczył. To jest niesamowite. I na koniec zakres. To są modele ogólnego przeznaczenia. Można je wziąć i dostosować do praktycznie wszystkiego.
Okej, wiemy już, że L L M to potężne, uniwersalne narzędzia. No to teraz czas na najważniejsze pytanie, zwłaszcza z perspektywy deweloperskiej. Co to wszystko ma właściwie wspólnego z kodem? Odpowiedź jest w sumie zaskakująco prosta, bo tak naprawdę kod, nieważne w jakim języku, to jest po prostu tekst, zbiór znaków, reguł, wzorców. A skoro L L M-y są absolutnymi ekspertami w rozumieniu wzorców w tekście, to kod jest dla nich, cóż, naturalnym placem zabaw.
I co się okazuje? One nie tylko potrafią kod rozumieć, są genialne w jego czytaniu, pisaniu, naprawianiu, a nawet w wyjaśnianiu go prostym językiem. Mogą tworzyć całe funkcje od zera albo pomóc w refaktoryzacji, żeby wszystko działało szybciej.
Ale spójrzmy na to z szerszej perspektywy, bo wpływ L L M-ów na programowanie to coś znacznie więcej niż tylko pomoc w pisaniu kilku linijek kodu. Ta technologia ma potencjał, by kompletnie zredefiniować cały cykl tworzenia oprogramowania.
Ten wpływ można zobaczyć w trzech głównych obszarach. Pierwszy to produktywność inżynierska, czyli po prostu szybsze pisanie kodu, automatyzacja tych wszystkich nużących zadań. Drugi to efektywność operacyjna. Pomyślmy o tym tak. A I, które analizuje logi i samo generuje wstępną analizę awarii. Brzmi dobrze, prawda? A trzeci, i chyba najbardziej ekscytujący, to innowacje, czyli wykorzystanie A I do tworzenia zupełnie nowych, inteligentnych funkcji w produktach, o których wcześniej mogliśmy tylko marzyć.
I co jest w tym wszystkim najważniejsze? Te trzy obszary napędzają się nawzajem. Bo większa produktywność deweloperów to więcej czasu na innowacje. Lepsza efektywność operacyjna to stabilniejsze produkty i, co za tym idzie, bardziej zadowoleni użytkownicy. To jest taki kompletny, samonapędzający się cykl transformacji.
I to jest ten moment, w którym robi się naprawdę ekscytująco. Kiedy przechodzimy od zwykłego asystowania przy kodzie do tworzenia zupełnie nowych produktów, właśnie tu zaczyna się prawdziwa rewolucja.
I to wszystko zostawia nas z jednym kluczowym pytaniem na przyszłość. Jakie doświadczenia, które do tej pory wydawały się niemożliwe, teraz stają się realne do zbudowania? Bo dzięki tym nowym możliwościom horyzont dla innowacji właśnie fundamentalnie się poszerzył. Pytanie tylko, co my z tym wszystkim zrobimy?